Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. Patrzcie się, jakiego mam przyjaciela. Jak ja zasuwam. Jestem wielkości palca. Jestem wielkości palca. Kto ja jestem? Mała przepiórka. Przepióreczka faraonka. Widzisz, będę twoim tatusiem teraz. Wykluła się 3 dni przed czasem. Jak tyś to zrobiła? Co? Koleżanko, pytam się, jak tyś to zrobiła? Klucie na wtorek, a tu dzisiaj sobota. Plintka mała taka. Patrzcie się, jak biega. Popatrzcie się, jak ja biegam. Zasuwam jak mały Messerschmitt. Jakby to się wylągło gdzieś na trawie, to normalnie to by poginęło w tej trawie. Ślimaki by zjadły. O, już tam jestem. Patrzcie się. Takie maleństwo. Czym to karmić? Pozdrawiam.